Ostatnio zrobiłem film, w którym przedstawiłem samochody, które wyciskają najwięcej mocy z dwulitrowego czterocylindrowego silnika. I pierwsze miejsce zajął... Tam, tam dokładnie się dowiesz, kto zdobył pierwsze miejsce. No i pod tym wspomnianym filmem pojawiło się wiele komentarzy, w których było napisane, że to żaden wyczyn zrobić dziś mocny silnik czterocylindrowy. Bo całą robotę przecież robi turbo. Wiele osób pisało, że prawdziwe wyzwanie to zrobić mocny, czterocylindrowy silnik, ale wolnosący, bez jakiegokolwiek doładowania. Więc podjąłem takie wyzwanie i zrobiłem taki odcinek.
Challenge accepted.
Jestem Grzegorz, to jest kanał Motoryzacja z innej perspektywy i dzisiaj dowiesz się, kto wycisnął najwięcej z wolnosącego czterocylindrowego silnika. I zanim powiem hasło z innej perspektywy, to chciałem wspomnieć, że naszym partnerem jest dzisiaj sklep iParts kropka p l, czyli z częściami do Twojego samochodu. I iParts przygotował tym razem dla każdego z Was kody rabatowe. Ale o tym będzie później, bo teraz czas na hasło, czyli będzie z innej perspektywy. Zanim zaczniemy, to wspomnę, że w dzisiejszym odcinku interesują mnie silniki czterocylindrowe o dowolnej pojemności i najważniejszy jest parametr, ile udało się wycisnąć z litra pojemności. O co chodzi, to tam zaraz wyjdzie w praniu. Zaczynamy naszą przygodę od tego samochodu, który... No właśnie, czy po tej wersji Nissana spodziewasz się czegoś ekscytującego? No raczej nie, ponieważ jego najmocniejszy silnik to dwa zero oraz sto czterdzieści koni. Czyli bierzemy moc sto czterdzieści koni i dzielimy przez pojemność dwa zero, a dokładnie to przez jeden przecinek dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych i wychodzi nam siedemdziesiąt przecinek siedem koni z litra pojemności. Trochę słabo jak na nasze zestawienie. No ale w Japonii Primera ma inny charakter. Już poprzednik miał sto dziewięćdziesiąt koni z silnika dwa zero, a nowszy model ma ten sam silnik co tutaj, czyli S R dwadzieścia V, z którego wycisnęli dwieście cztery konie. I to oczywiście bez turbiny czy innego doładowania. I model ten nazywa się Primera dwadzieścia V, a silnik kręci się do siedem tysięcy siedemset obrotów na minutę. Więc dzieląc dwieście cztery konie przez jeden przecinek dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli te dwa zero, wychodzi nam sto dwa przecinek jeden koni z litra pojemności. I właśnie tylko auta, co mają ponad sto koni z litra pojemności, znajdziesz w naszym zestawieniu. I następnym jest...
Ten samochód kojarzysz? To jest Toyota Corolla, ale nie taka, jaką znasz naszych dróg, czyli nudna i z napędem naprzód. Ten model to król driftu, czyli sam Keiichi Tsuchiya bawił się takim autem na krętych drogach i wystarczy mu do tego silnik jeden sześć o mocy sto trzydzieści koni. No ale nam tyle nie wystarczy, my potrzebujemy więcej. Do naszego zestawienia sto trzydzieści koni to za mało i dla Toyoty także to było mało, więc kolejna generacja Corolli, kodowo zwana E dziewięćdziesiąt w wersji Levin, miała także silnik jeden sześć, ale już sto czterdzieści pięć koni i to już całkiem fajny wynik. No ale nie taki fajny jak sto sześćdziesiąt koni, które znalazło się w tej wersji i w tym modelu. Jak spojrzysz na pokrywę silnika, to jest srebrna i nazywali ją Silver Top, ale była jeszcze inna pokrywa. Czarna, a wiadomo, że czarne dodaje mocy, więc w tak zwanej wersji Black Top silnik jeden sześć zwany cztery A G E ma sto sześćdziesiąt pięć koni. Co daje nam wynik sto trzy przecinek dziewięć koni z litra pojemności, czyli nieźle jak na wolnossące jeden sześć. Ale do rekordu jeszcze brakuje, co pokazuje nam kolejny silnik, który jest od. Więc kolejny silnik możesz znaleźć w takim samochodzie jak... Tak, tak, to jest Celica i będzie kolejny silnik od Toyoty. Tym razem mamy dwa zero zwane trzy S G E. Jego życie zaczęło się tutaj, czyli w Toyocie Vista, która w Europie później znana była jako Toyota Camry i tam było sto czterdzieści koni. No ale we wspomnianej Celice silnik ten miał system V V T I, czyli zmiennych faz rozrządu i dzięki temu moc wzrosła do dwustu koni i pokrywa silnika w tym modelu była srebrna. A jak wiemy, czarna dodaje mocy i taką czarną znalazłeś tutaj. Nie, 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 to nie był Lexus I S. Ale Toyota Altezza, która jest klonem Lexusa I S, no i ta Toyota była w wersji R S dwieście, w której silnik trzy S G E ma czarną pokrywę i aż dwieście dziesięć koni. Więc mamy sto pięć przecinek jeden koni z litra pojemności i drugi już silnik od Toyoty, który znajdziesz na naszej liście. No ale teraz czas na coś innego. Dobra, na jakiś czas opuszczamy Japonię, bo teraz idziemy do Wielkiej Brytanii. Lotus Exige, który produkowany był w latach dwa tysiące cztery jedenaście, w podstawowej wersji miał silnik wolnossący jeden osiem o mocy sto dziewięćdziesiąt dwa ko... Czekaj, czekaj, bo czy czasem te jeden osiem to nie jest... Tak, tak, te jeden osiem to także silnik od Toyoty i Lotus po prostu sobie go pożyczył i będzie kolejna Toyota na liście. No prawie Toyota, ale o tym to za chwilę. W każdym razie ten silnik oprócz Lotusa znajdziesz w takich modelach jak Toyota Celica T-Sport, ta ostatnia Celica, bo później to auto poszło na emeryturę. Ma go także Toyota Corolla w wersji T-Sport. Jeśli chodzi o wynik, to silnik zwany dwa Z Z myślnik G E wyciska sto sześć przecinek dziewięć koni z litra pojemności. No ale to nie jest do końca silnik od Toyoty. Owszem, silnik jeden osiem o oznaczeniach Z Z jest od Toyoty, ale kiedy Toyota wydała go na świat, to nie miał w sobie za dużo życia. sto czterdzieści koni i kręcił się do sześć tysięcy czterysta obrotów na minutę. Więc wysłali go do marki Yamaha. Tak, tak, to marka Yamaha podkręciła ten silnik, także kręci się teraz do osiem tysięcy dwieście obrotów na minutę i ma sto dziewięćdziesiąt dwa konie. Więc jeśli chodzi o ten silnik, to Toyota ugotowała główne danie, a Yamaha porządnie doprawiła. A teraz serio, teraz już będzie coś innego, a nie Toyota. No właśnie, jak ma być coś innego, to zapraszam Cię teraz do sklepu iParts kropka p l, bo mamy dla każdego z Was kody rabatowe. I aby je wykorzystać, to wchodzisz sobie na stronę iParts kropka p l i załóżmy, że chcesz sobie kupić nowe hamulce do auta, bo dobre hamulce to podstawa, więc wybierasz model. U mnie to będzie auto dla ludu. Do tego najbardziej popularne auto dla ludu, czyli Golf. No i to w wersji Hot, czyli G T I. Więc wybierasz sobie produkt, który Cię interesuje i ja dodaję ten do koszyka. Teraz wchodzę do koszyka i muszę dodać drugą sztukę, bo lipa trochę wymienić jedną tarczę. W każdym razie tutaj potem na dole wpisujesz sobie trzy literki L C M, czyli kod rabatowy, czyli pierwsze litery od luźne ciekawostki motoryzacyjne i dzięki temu dostaniesz siedmioprocentowy rabat na wybrane produkty. Rabat dotyczy każdej wartości zamówienia i nie ma czegoś takiego jak kwota minimalna. Jedynie z promocji wykluczone są oleje, sprzęgła, koła dwumasowe i opony, a na resztę otrzymasz rabat siedmioprocentowy, więc warto skorzystać, no bo rabat to rabat. Zapraszam na stronę iParts kropka p l i jakby co na dole masz instrukcję, jak skorzystać z tego rabatu. A teraz wracamy do... Więc jak nie lubisz japońskiej motoryzacji, to w końcu mamy coś innego dla Ciebie, coś prosto z Niemiec. Nie, nie, Niemcy nie mają szans w tej rywalizacji. Mamy coś prawie z Włoch, prawie, bo taką markę jak Abarth kojarzysz? To oni mają skorpiona w logo i robią świetne reklamy, które w dzisiejszych czasach pewnie byłyby zbanowane. W każdym razie, swego czasu Carlo Abarth dogadał się z Henry Theodore Pigozzi. To gość, co założył markę Simca.
Simca millecento. È quella che dovete provare.
Więc oni się dogadali w sprawie stworzenia dla Simki małego sportowego auta i tak powstało to. Model ten nazywa się Abarth Simca i jak widać jest to mała wyścigówka, która pojawiła się w trzech wersjach. tysiąc trzysta, co oznacza, że ma silnik jeden trzy, tysiąc sześćset, co oznacza, że mamy silnik jeden sześć oraz Simca Abarth dwa tysiące G T, co oznacza, że mamy tam dwa zero i to właśnie te dwa zero. No właśnie, to ten najmniejszy jest tutaj największym kozakiem. Silnik jeden sześć ma moc sto pięćdziesiąt pięć koni i nie załapał się do naszej listy. Znowu dwa zero, czyli wersja dwa tysiące G T, ma moc dwieście dwa konie i tym samym mamy sto trzy przecinek osiem koni z litra pojemności, więc załapał się na naszą listę. No ale to model jeden trzy jest tutaj gwiazdą. Mamy tutaj sto trzydzieści osiem koni, co dzieląc przez pojemność jeden trzy daje nam wynik sto siedem przecinek jeden koni z litra pojemności. No i co ciekawe, silnik ten nie jest włoskiej produkcji, tak jak te jeden sześć oraz dwa zero, ale model tysiąc trzysta ma silnik od Peugeot. A dokładnie to pochodzi z tego Peugeot trzysta cztery i miał tam całe siedemdziesiąt pięć koni. A Abarth bez doładowania, czyli bez dokładania turbiny, wyciągnął z niego aż sto trzydzieści osiem koni. I kiedy do tego dodasz, że silnik kręci się ten do osiem tysięcy trzysta obrotów na minutę i auto waży tylko sześćset trzydzieści kilo, to naprawdę to jest wyścigówka. No więc na kolejnym miejscu znowu mamy... Chyba się napiję. Toyotę. Eee, no weź. Choć w sumie to nie do końca Toyota. Bo jak wiadomo, to jest Toyota G T osiemdziesiąt sześć, a Toyota nie robiła silników Boxer, a tutaj taki jest. Za to silnik Boxer robi Subaru. A Subaru B R Z i Toyota G T osiemdziesiąt sześć to te same auta i w obu jest wolnossący silnik Boxer zwany F A dwadzieścia, co ma dwa litry pojemności i dwieście koni. Jednak po liftingu moc ta wzrosła do dwieście osiem koni, no ale to nie wszystko, bo sportowy dział Toyoty zwany Gazoo Racing, który zrobił tego szalonego Yarisa, zrobił także szaloną Toyotę G T osiemdziesiąt sześć. Model ten nazywa się Toyota G T osiemdziesiąt sześć G R M N i ma ten sam dwulitrowy wolnossący czterocylindrowy silnik, ale teraz o mocy dwieście szesnaście koni. Czyli wychodzi nam sto osiem przecinek jeden koni z litra pojemności, no ale ten model dostępny był tylko w Japonii w limitowanej edycji, więc mało kto o nim wie. A szkoda.
Ten samochód chyba nikomu nie muszę przedstawiać.
Our spirit, our evolution.
Pewnie wiele osób teraz uroni sobie łezkę, ponieważ to auto to była wielka legenda i w sumie to tak wielka, że szybkie Mitsubishi zawsze kojarzone są z Lancerem Evo. A nikt nie wie o...
Cyborg.
Tak, tak, jest taki samochód Mitsubishi, co faktycznie zwie się po polskiemu Cyborg. Dokładnie to Mirage Cyborg i pod jego maską znajdziesz silnik cztery G dziewięćdziesiąt dwa, który ma skromne jeden przecinek sześć litra pojemności, ale za to już nie tak skromne sto siedemdziesiąt pięć koni. Co daje nam wynik sto dziewięć przecinek pięć koni z litra pojemności. W sumie szkoda, że u nas nie było takich modeli na rynku i hot hatche z Japonii kojarzą się głównie z... Słuchaj, czy tylko chcesz, czy nie, ale to Honda rządzi w wyciskaniu najwięcej z wolnossących czterocylindrowych silników i na początek, na początek weźmy taką Hondę Integrę Type R, która miała w Europie sto dziewięćdziesiąt koni, ale w Japonii było to już dwieście, wyciśnięte z silnika jeden osiem. Co daje nam wynik sto jedenaście przecinek dwa koni z litra pojemności i trzeba przyznać, że ten silnik B osiemnaście to prawdziwy dzikus. Z tej samej rodziny silników mamy kolejnego bohatera, czyli B szesnaście, który znajduje się tutaj. Honda Civic Type R pierwszej generacji, czyli model, który nigdy nie pojawił się na naszym rynku i mamy tutaj silnik jeden sześć o mocy sto osiemdziesiąt pięć koni. Co daje nam wynik sto piętnaście przecinek dziewięć koni z litra pojemności i szkoda, że ten model nigdy u nas się nie pojawił, ale my za to mieliśmy tak zwany ufo. U nas w Europie ten model Civica Type R miał dwieście jeden koni, no i z racji tego, że model ten był produkowany w Wielkiej Brytanii, to Japonia miała innego Type R-a. To, co tak przeleciało, to Honda Civic Type R, wersja z Japonii, w sedanie z niezależnym zawieszeniem z tyłu oraz silnikiem K dwadzieścia A, który zamiast dwieście jeden koni ma ich aż dwieście dwadzieścia pięć.
Co daje nam wynik sto dwanaście przecinek sześć koni z litra pojemności. No ale to nie koniec historii tego silnika. Bo w Japonii tym silnikiem K dwadzieścia A zajął się dział Mugen Motorsport. I auto, które ma taki silnik, nazywa się Honda Civic Mugen R R i silnika K dwadzieścia A o pojemności dwa zero wyciśnięto tutaj aż dwieście czterdzieści jeden koni, co daje nam niesamowity wynik. sto dwadzieścia przecinek sześć koni z litra pojemności i taki wynik zapisujemy na naszej tablicy, ale to nie koniec tej historii, ponieważ to także jest Mugen, ale wersja na rynek brytyjski i tutaj mamy silnik K dwadzieścia A, ale jego pojemność została rozwiercona do dwa przecinek dwa litra pojemności, przez co ma dwieście sześćdziesiąt koni, co daje nam wynik sto dwadzieścia przecinek pięć koni z litra pojemności, czyli praktycznie to samo co wersja Mugen na rynek japoński, bo owszem, tam mamy mniej koni, ale także mniejsza pojemność. Jednak to dalej jest za mało na pierwsze miejsce. Honda S dwa tysiące to samochód, który ma inny silnik niż Civic Type R, bo wersja o pojemności dwa przecinek dwa litra i o mocy dwieście czterdzieści dwa konie. U nas w Europie model ten miał pojemność dwa zero oraz dwieście czterdzieści koni, ale w Japonii, no tam japońskie auta zawsze są bardziej podkręcone i tam model S dwa tysiące ma silnik dwa zero, ale moc dwieście pięćdziesiąt koni, co jest rekordem. Bo wychodzi nam sto dwadzieścia pięć przecinek jeden koni z litra pojemności i mamy zwycięzcę. I jak widać, Honda po prostu zdominowała te zawody, więc można im pogratulować i się rozejść. Więc gratu... Czekaj, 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 langzamuj. Wielokrotnie słyszałem, że to Honda zrobiła silnik wolnossący, czterocylindrowy, który wyciska najwięcej koni z jednego litra pojemności. Ale to nie jest prawda. To, co oglądasz, to jest Nissan Pulsar V Z R w wersji do homologowania auta wyczynowego, czyli z dopiskiem N jeden. Pod maską mamy oczywiście silnik czterocylindrowy o mocy równo dwieście koni, czyli to nie jest rekord, ale za to pojemność jeden przecinek sześć sprawia, że wychodzi nam sto dwadzieścia pięć przecinek trzy koni z litra pojemności i to jest rekord. Owszem, jest to minimalnie więcej od Hondy, ale tak samo jak w sporcie, tak i tutaj, to czasem takie minimum decyduje, kto jest wygranym, a kto ma drugie miejsce. Więc to Nissan, z tego co mi wiadomo, wycisnął najwięcej z jednego litra pojemności w silnikach wolnosących czterocylindrowych. Tutaj się należą gratulacje.
No dobra, napisz w komentarzu, które auto byś przytulił do garażu z naszej listy i czy się spodziewałeś, że to Nissan będzie na pierwszym miejscu. Pamiętaj także o kodach z firmy iParts kropka p l, warto skorzystać, bo rabat to rabat. Dlatego zapraszam także na nasze inne miejsca, Facebooka czy tam Instagrama, linki masz na dole w opisie i warto, bo, bo tam się dużo dzieje. No i warto też subskrybować nasz kanał i kliknąć ten taki dzwoneczek, bo szykuje się niespodzianka, ale o tym to... Cii. No i taki kubek to w ogóle możesz sobie tam kupić, tam na dole jest informacja, jak go dostać, bo z tego herbatka smakuje dużo lepiej, ma więcej charakteru. No i pamiętaj, że no wiadomo, życie jest za krótkie, by jeździć autem jakim, no bez charakteru.